To jeszcze ja przed, jak przed za tym zanim będę komentatorem, ale dzisiaj, jak obiecałem, kon, kontynuuję, kontynuujemy serię y, odcinków tak zwanych Zagrajmy w grę. Bardzo was chciałem przeprosić za wczorajszy odcinek, że Forta to nic się nam nie udało zdobyć, ale dzisiaj zapowiem wam prognostyk meczu, który tak za pół godziny się rozpocznie na Allianz Arena w Monachium. Możecie to oglądać na Eleven Sports jeden, Bayern Monachium kontra R B Lipsk. Jeżeli jesteście fanami oczywiście. Jeżeli jesteście fanami, to tylko, to jedynie tak będziecie, to tak można obejrzeć albo na internecie. Ale ja was proszę o suby, żebyście napisali, jaka gra może być następną. Napiszcie, co byście chcieli w następnych odcinkach po tej serii. Piszcie w ogóle, co chcecie w następnych odcinkach. Więc suba, łapa w górę i piszcie w komentarzach, co chcecie w następnym odcinku. A ja was zapraszam i, przed... i teraz się zmieniam w komentatora. Nic nie mówię, więc życzę wam miłego oglądania. Witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie, a z tej strony Jakub Springer i ja będę dla Państwa komentował to spotkanie Bayern Monachium kontra R B Lipsk.
Murawa gotowa do gry. Miejmy nadzieję, że podobnie i zawodnicy. Zapraszamy na ciekawie się zapowiadające spotkanie. Przy mikrofonie Dariusz Szpakowski i Jacek Laskowski.
Proszę Państwa, to naprawdę spotkanie wielkiej, wielkiej klasy, bo Bayern dzisiaj będzie chciał, będzie mógł powiększyć, jakby będzie mógł powiększyć przewagę nad R B Lipsk, który ostatnio wyprzedził.
Wspólnie będziemy relacjonować dzisiejszy mecz. To właśnie tu zostanie dziś rozegrane spotkanie niemieckiej Bundesligi. Bayern Monachium mierzy się z R B Lipsk. To może być ciekawy mecz. Obie drużyny nastawione bojowo.
Mają jeden punkt i zwycięstwo jednej z tej drużyny da li-, miejsce tron lidera w niemieckiej ekstraklasie.
Trenerzy wciąż przypominają, że rywal jest w zasięgu i warto go przycisnąć już od pierwszych minut. Zobaczymy, jak to będzie w praktyce, ale zapowiada się sporo walki.
Proszę Państwa, Lipsk ostatnio słaba forma, ostatnio za bardzo nie, nie strzelają już dużo goli.
A oto wyjściowa jedenastka Bayernu Monachium w tym spotkaniu.
Plus, ale tutaj już skład Neuer, Davies, Alaba, Martinez, Pavard.
Zagrają wariantem cztery trzy trzy z szeroko ustawionym tercetem zawodników ofensywnych.
Potem w środku tutaj będzie Miller, Kimmich, Goretzka na napadzie.
Dwójka operująca na skrzydłach będzie odpowiedzialna za dogrywanie piłki w pole karne lub wycofywanie jej przed szesnastkę.
Kingsley Coman, Lewandowski, Gnabry, proszę Państwa. Hansi Flick tak stawia na takich zawodników, Coutinho na ławce tym razem.
Tam blisko siebie ustawieni pomocnicy mogą szukać środkowego napastnika albo próbować strzału z dystansu.
I, i tam wracając, że ostatnio porażka w, nawet w Pucharze Niemiec, a Bayern ostatnio wysoka forma plus Roberta Lewandowskiego, Timo Werner czy Robert Lewandowski.
Czas na skład gości.
To jest pytanie na dzisiejsze spotkanie. Gulácsi na bramce R B Lipsk, Halstenberg, Orban, Upamecano, tam Deme, Laimer i Forsberg i Sabitzer.
Zagrają dzisiaj w systemie cztery cztery dwa, tym najbardziej klasycznym i stosowanym już od lat. Wsparcie dla napastników zapewniają zawodnicy drugiej linii, rozstawieni równomiernie w poprzek boiska.
A na, na samym napadzie Bernal i Yusuf Poulsen.
Choć podział ról jest dość wyraźny, mogą też zamieniać się pozycjami i wzajemnie asekurować, a w razie potrzeby uczestniczyć w grze defensywnej.
Julian Nagelsmann stawia na właśnie taką jedenastkę. Czyli y, kto strzeli dzisiaj więcej bramek, a w ogóle czy ktoś z nich strzeli? Werner czy Lewandowski? Robert czy Timo? Polska czy Niemcy? Uwaga, proszę Państwa, zaczynamy to spotkanie i rozpoczęliśmy to hit
No i ruszamy z grą. Piłkę mają zawodnicy Bayernu.
dwudziestej pierwszej kolejki Bundesligi już zaczął, już zaczyna się
Bayern Monachium ruszył do przodu wzdłuż linii bocznej przeciwnicy.
Dogranie na bliższy słupek.
Ale tutaj to za łatwe było, nie, nie było nikogo.
Nie miał żadnych problemów z łapaniem tego dośrodkowania.
Próbował Robert Lewandowski. I odbiór piłki już Bayernu.
Goretzka.
Przerzut do Comana.
Kingsley Coman. Schodzi ze skrzydła do środka. Kimmich.
Ale tutaj to był przechwyt i Demme.
Już wydawało się, że przejęli, ale nie opanował piłki. Robert Lewandowski, polski napastnik, znany głównie z niemieckiej ligi.
Sabitzer, Sabitzer.
Czego można się spodziewać po jego grze?
Dzisiaj, proszę Państwa, będziemy zwracali nie tylko uwagę, ale też będziemy sprawdzali, jak, jak czy Bayern naprawdę jest w formie, czy to, czy te spotkanie były, jakby grali z Schalke i Hoffenheim, to byli ci poważni.
Mocnymi stronami Lewandowskiego są umiejętność dryblingu i wykańczania akcji. Potrafi jednak też grać długimi podaniami. Jest świetny technicznie, a do tego niesamowicie silny. Potrafi... Wybiega na pozycję.
Ale Miller! Miller! Thomas Miller!
Gol dla Bayernu.
Gol! Ależ początek! Dziewiąta minuta meczu! Thomas Müller! To jest, proszę Państwa, niesamowity początek Bawarczyków. Bayern naprawdę, to jest, proszę Państwa, on jest w wysokiej formie ostatnio.
Piękna indywidualna akcja. Wykorzystał błąd obrońcy, urwał się mu i wykorzystał sytuację.
Naprawdę, gol za golem. Prezentuje świetną formę od początku rundy wiosennej.
Fantastyczny pokaz umiejętności i kapitalne wykończenie.
Jeżeli tak dalej się utrzyma, to na pewno tutaj u Hansiego Flicka ma większe szanse niż u Niko Kovacia. Zawodo- zadowoleni wszyscy i tutaj, proszę Państwa, Thomas Müller też bardzo pewnie zadowolony. Thomas Müller.
Popatrzmy na rezultat jeden do zera.
A jeden zero Bayern. Dalej będzie tak? Zobaczymy. Orban. Halstenberg. Forsberg. Ale to nie było udane.
Ależ przeczytał to jak profesor.
I już mają piłkę Gnabry. Ale tutaj tak nie podrzuca. Ale już ruszył Gnabry.
Ach, pięknie oszukał obrońcę.
Gnabry, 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 Gnabry.
Zostawił obrońców w tyle. Świetna sytuacja.
Co on robi? Co on robi? Co on robi?
Nieudana ta interwencja obrony. Zagrożenie wciąż nie minęło.
Ale to było, to był zły pomysł. Mógł uderzać, ale jednak on wolał podać do bliższej, do towarzyszącego Roberta Lewandowskiego obok.
Marcel Halstenberg.
Ale teraz przejęcie Goretzka.
Ryzykownie, ale udanie.
Lewandowski!
Jest zawodnik na czystej pozycji.
Uderzenie! I piękne uderzenie, bardzo mocne uderzenie, ale broni to Peter Gulacsi.
Pewna interwencja bramkarza, nie dał się zaskoczyć przeciwnikowi. Rywale najwyraźniej liczyli na jego dekoncentrację. Cóż, nie tym razem. Miller.
Miller. Ale już ruszył Thomas Müller.
Cały czas Thomas.
Strzału, ale zablokowali gracze Bayernu.
Znakomicie. Dobrze, do przodu.
Pavard. Alaba. Davies.
Davies.
Coman.
Robert Lewandowski.
Come on, come on. Ale w swoim stylu.
Ratuje sytuację, to było niebezpieczne.
Robi to.
Kingsley Coman. Davies. Thomas Miller specjalnie traktowany, dwóch przeciwników przy nim.
Uwaga.
Forsberg.
Forsberg. Emil Fors Forsberg.
Demme.
Na pewno już mierzy się z Robertem Lewandowskim na Euro dwa tysiące dwadzieścia.
Werner.
Ale to może później, bo teraz szansa dla R B Lipsk.
Yusuf po... Wymanewrował obrońców, no i teraz...
R B Lipsk szansa! I wytłumaczył to Davies kimś.
Piłka nie znajdzie drogi do bramki, strzał zablokowany.
Ale się utrzymał Kimmich.
Rywal zmusił go do wyjścia z piłką za linię boczną.
Out dla dla drużyny z Lip, dla drużyny z, z
Demme. Werner.
nie, dla, <laughs> dla drużyny z Lipska.
Tracą piłkę po tym podaniu.
Szansa Kimmich. Kimmich, Kimmich. Do Comana, Coman. Coman.
Przesuwa się w stronę bramki. I strzał! Był gdzie być powinien.
I uwaga, Yusuf Poulsen, Poulsen. I szansa, Werner.
Poulsen.
Jednak.
Dobre podanie minęło linię obrony.
I Werner! Werner, okazja na offside. Offside ewidentny tutaj był.
Ależ bliski strzelenia gola. Aj, szkoda, gwizdek sędziego spalony. I będzie aut.
Ale to, nie wiem, co proszę Państwa, co to było za wykonanie.
Marcel Halstenberg. Kiepskie podanie, zupełnie bez pomysłu, strata piłki.
Gnabry.
Lewandowski pokazał się teraz do podania daleko od szesnastego metra. Nietypowa pozycja Roberta. Demme.
Le, ostatnio naprawdę wydawało się, że to nie, że już nie będzie miał tej formy, co na początku, na początku sezonu, ale teraz na, naprawdę każdy już kolejne mecze z bramką.
Sabitzer. No i proszę, udało się odebrać piłkę.
Teraz w Pucharze Niemiec ostatnio był zawodnikiem meczu.
Lewandowski. Powstrzymał atak rywala na własnej połowie.
Jest ostatnio bardzo najlepszy, chyba jeden z, lep, jeden z lepszych graczy Bayernu. Nawet najlepszy, bo Miller, tak, tak naprawdę to on, Miller i on to są ci najlep, najlepsi.
Udało im się wypracować przewagę i chyba ten wynik dowiozą do przerwy. Jacku, jak widzisz ich grę do tej pory?
Może też nawet Neuer, ale to trzeba by było popatrzeć jeszcze dłużej.
Na razie mamy bardzo wyrównane spotkanie, ale to Bayern Monachium prowadzi.
No serio, na tą pasę czystych kąt.
Pytanie, czy Bawarczycy będą w stanie dowieść korzystny wynik do przerwy i przede wszystkim jaką grę zaprezentują w drugiej połowie meczu.
Teraz Yusuf Poulsen. Forsberg. Nie ma faulu.
Najważniejsze, żeby teraz nie pozwolili sobie na chwilę słabości, dekoncentracji.
Czysty przechwyt. Goretzka, Lewandowski. I Robert Lewandowski podaje do Gnabry'ego.
Mają teraz szansę na kontratak.
Gnabry, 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 Gnabry. Chyba będzie uderzył, czy co?
Jest okazja do strzału.
Co on zrobi?
Ile?
Bramka dwa zero!
Tak, piłka w siatce, ładne wyjście z kontrą i kapitalne wykończenie.
I teraz, proszę Państwa, znowu on! Znowu on! Thomas Müller!
I linia obrony była bezradna. Wszystko wydarzyło się w kilka sekund. Widzimy teraz powtórkę ostatniej bramki.
Ależ to zrobił!
A wykończenie było tu czystą formalnością.
Thomas Müller!
Przy strzale mógł nawet zamknąć oczy, a i tak by trafił.
To jest jego mecz, jak na razie trzeba powiedzieć. Tutaj to on kreuje grę.
No i mamy drugą bramkę.
Dostał to podanie od Gnabry'ego. Nie Robert Lewandowski, ale on.
Drugi zespół ciągle bez gola, ale to jeszcze nie koniec.
Marcel Halstenberg.
Koniec pierwszej połowy.
Koniec pierwszej części spotkania.
Bayern po czterdziestu pięciu minutach prowadzi i statystyki. Statystyki, proszę Państwa, pierwszej połowy. Strzały pięć na jeden. Strzały celne. Wszystkie strzały były celne. Posiadanie piłki o dziesięć procent więcej Bayern, pięćdziesiąt pięć na czterdzieści pięć. Przejęcie cztery na trzy. Bez fauli. Jeszcze bez żółtych i czerwonych kartek. Bez, bez kontuzji. Bez kontuzji oczywiście jeszcze. Spalone, tylko Lipsk miał jeden i rzuty rożne jeden Bayernu. Jak zaprezentuje się w drugiej połowie Lipsk?
No i zaczęło się drugie czterdzieści pięć minut.
Czy przynajmniej zmniejszy stratę? Bo jak na razie to spotkanie wygląda, nie wygląda wyrównanie, jak się wydawało. Ale już tutaj Müller.
Zespół traci piłkę.
Piłka zdecydowanie częściej w posiadaniu zawodników Bayernu. Do tego nie tylko częściej rozgrywają piłkę, ale też potrafią to przekuć na okazje bramkowe. I jak widzimy na tablicy wyników, większą liczbę bramek.
Dośrodkowanie, ale przejęcie.
Gnabry.
Gnabry, uwaga.
Demme.
Złe podanie, Kimmich ma piłkę.
No i strata piłki.
Goretzka, Gnabry, Lewandowski.
Lewandowski uderzył, ale Robert Lewandowski!
Aj, pie...
Ładnie obronił ten strzał, ale piłka nadal w grze. Niestety niecelnie.
Nie ma bramki Serge'a Gnabry'ego, ale był strzał.
Takimi strzałami nie odskoczą rywalom.
Uwaga, teraz Peter Gulacsi rozpocznie od własnej bramki.
Gnabry zostawił za sobą trochę boiska. Ma tam miejsce na dośrodkowanie. Coman przejął piłkę we własnym polu karnym.
Ale był tam offside Roberta Lewandowskiego i wejdzie Felipe Coutinho.
Niestety na spalonym Robert Lewandowski.
Dosyć szybko już przeprowadza zmianę, ale dobry mecz Serge'a Gnabry'ego, naprawdę kreował grę i
No, schodzi z boiska w pełnej chwale, słuchając owacji kibiców.
Tak, ewidentnie to był dla niego dobry występ.
pokazał pełną klasę. Davies.
Kimmich. Coutinho. Blisko już do bramki. Strzał, ale prosto w rywala.
Będzie, będzie, proszę Państwa, corner.
Kimmich z narożnika boiska. To już koniec tej akcji.
I będzie, będzie, rozpoczyna chyba Peter Gulacsi oczywiście.
Piłka poza boiskiem i będziemy mieli aut bramkowy.
I tutaj uwaga, Miller już przejął, ależ to było mocne podanie głową.
Lewandowski.
Robert Lewandowski się cofnął.
Goretzka.
Ale teraz agresywnie grają zawodnicy Lipska, bo już trochę czasu im zostało już mniej.
Akcja zatrzymana. Werner. Lipsk atakuje. Na skrzydle mają sporo wolnego miejsca. Niecelne dośrodkowanie. Wyjdzie za linię końcową.
Przepraszam.
Nowy zawodnik na boisku to zawsze szansa na odmianę gry drużyny, która właśnie przegrywa.
I rozpocznie swoje bramki Manuel Neuer.
Do końca drugiej połowy już niewiele.
Ależ to mogło.
Piłka trafia do przeciwników. Zobaczmy, co zrobi. Mamy dośrodkowanie, ma tam kto strzelić. Obrońca wyjaśnia sytuację zdecydowanym wybiciem.
Szansa dla Lipska.
Ależ podanie, jest okazja. Pewnie wyłapuje piłkę bramkarz.
I broni to Manuel Neuer.
Nkunku.
Nkunku. Ależ to zrobili pięknie.
Miał świetny pomysł, lot do wychodzącego kolegi.
Sabitzer. Sabitzer.
Piłka wybita z pola karnego. Orban. Demme.
Uwaga.
Świetne wejście, wybornie przewidział zagranie przeciwnika i przejął piłkę.
Przechwyt. Robert Lewandowski dzisiaj będzie szukał jeszcze tej bramki, bo jeszcze ma, mają czas zawodnicy, ale szansa Forsberg!
Emil Forsberg, Yussuf Poulsen. Udało się, czy będzie gol?
Przestrzelił, przestrzelił i zejdzie Thomas Müller!
Uuu, złe, bardzo złe wykończenie.
Zejdzie Thomas Müller, wejdzie Corentin Tolisso.
Uderzył mocno, żeby bramkarz nie zdążył zareagować, ale zdecydowanie przedobrzył.
Ale proszę Państwa, wie, ma bohater Bayernu dzisiaj.
Zresztą proszę na niego spojrzeć, sam doskonale wie, że powinien był to lepiej rozwiązać.
Ewidentnie to on zasłużył na miano zawodnika meczu.
Do końca jeszcze piętnaście minut, o ile sędzia nie przedłuży. Klostermann.
Klostermann. Klostermann do Poulsena, Poulsen.
Yussuf Poulsen. Szansa na dośrodkowanie. I wyjaśniają sytuację.
Ale szansa Robert Lewandowski.
Dobrze, Lewandowski.
Co zrobi? Zrobi teraz, co zrobi teraz Polak?
Robert Lewandowski! Skuteczna interwencja, ale grają dalej.
Ale brawo, brawo dla Roberta, bo tutaj naprawdę popędził.
Wielu na jego miejscu by tego nie wybroniło. Co za parada!
Dobrze udało się przeciąć to podanie.
Uderzał z trudnej pozycji Robert, ale brawa dla Gulacsiego, bo to był też trudny strzał.
Timo Werner.
Werner, Werner!
Obrońca wyjaśnia sytuację. Chwila oddechu.
I będzie.
Mądra decyzja trenera. Właściwa reakcja na wydarzenia na boisku.
Tak, jeśli marzą o korzystnym rezultacie, muszą zabrać się do odrabiania strat.
Mija osiemdziesiąta czwarta minuta, jeszcze sześć minut do końca.
I szansa. Rozpocznie Bayern z autu.
Mamy aut. Goretzka.
Robert Lewandowski.
Lewandowski, Robert Lewandowski.
Zobaczymy, co teraz zrobi. Mija ich niczym tyczki, co za popis umiejętności.
Ależ ruszył Robert Lewandowski. Lewandowski! Czy tam nie było faulu?
Lewandowski. Leon Goretzka. Świetnie się spisał. Bramkarz mu dziękuję.
Uwaga, i jednak nie udało się jeszcze szansa dla Lipska.
Bayern przejmuje piłkę.
Koniec meczu! Bayern dwa zero!
I to już koniec.
Ale czy to był zwycięstwo Bayernu i będzie liderem po dwudziestej pierwszej kolejce Bundesligi?
Dzisiejszy mecz był prawdziwym pokazem umiejętności napastników, nie sądzisz? W końcu mecze wygrywa się bramkami, a dziś na murawie błyszczało wielu piłkarzy umiejących je zdobyć.
Dziękuję, dziękuję Państwu za uwagę. Mówił Jakub Springer, a i my wracamy do studia. A więc, moi drodzy, jak widzicie, dwa zero dla Bayernu.
Wybiega na pozycję.
Bohaterem Thomas Müller. Czego żałuję, że w tym meczu nie było? Żałuję tego, że no Robert nie strzelił, a miał kilka dobrych okazji.
Gol dla Bayernu.
Ale jak ja moje typowanie jako bu-, nie no, gdybym ja typuję wynik korzystny oczywiście dla Bayernu,
Ryzykownie, ale udanie. Jest zawodnik na czystej pozycji. Pewna interwencja bramkarza, nie dał się zaskoczyć przeciwnikowi.
to będzie, wydaje mi się, zwycięstwo Bayernu trzy do jednego.
Rywale najwyraźniej.
Wy napiszcie w komentarzach i typujcie,
Jest okazja do strzału. Miller. Tak, piłka w siatce.
kogo, kto, jaki powinien być wynik. I jeżeli chodzi o strzelców, to dla drużyny Lipska strzeli Werner, a dla drużyny Bayernu Robert Lewandowski, jeszcze raz Robert Lewandowski i czuję, że jeszcze Serge Gnabry będzie miał, będzie miał szansę.
Ładne wyjście z kontrą i kapitalne wykończenie. Niestety niecelnie. Takimi strzałami nie odskoczą rywalom.
Albo Coutinho, ale, a ten, kto mnie teraz ogląda, niech napisze, kto to jest, bo nie wiem, ale dziękuję wam bardzo za odcinek.
Strzał, ale prosto w rywala.
Zostawcie suba w górę, łapę w górę i napiszcie w komentarzu, co byście chcieli na następnym odcinku, bo teraz będzie trwała ta seria i dziękuję i życzę wam miłego weekendu. Cześć!